Czas na dwieście trzydziesty czwarty odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. To będzie seria wstrząsających rewelacji. Markiz aż się zagotuje, gdy usłyszy propozycję brata. Z kolei wieści od Ramony o matce sprawią, że świat Jany wywróci się do góry nogami. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście trzydziestym czwartym odcinku La Promesa, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście trzydziesty czwarty we wtorek, dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w dwieście trzydziestym czwartym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Z pałacowej kuchni znika skrzynka śliwek, z których Lope miał zrobić dżem. O kradzież owoców zostają bezpodstawnie oskarżeni Petra i jej brat, lokaj Feliciano. Awantura wymaga interwencji szefa służby. Fernando składa bratu szokującą propozycję. Chce kupić La Promesę. Alonso wyśmiewa jego naiwny plan zdobycia pieniędzy na zakup majątku. Feliciano namawia Petrę, żeby ujawniła ich rolę w porwaniu dziecka gospodyni i umieszczenia go w klasztorze. Manuel dowiaduje się, że Jimena miała lekki krwotok. W środku nocy wzywa do ciężarnej żony lekarza. Ramona opowiada Janie, że kilka dni po śmierci jej zamordowanej matki widziała ją żywą. Zdjęcia z odcinka znajdziesz w galerii poniżej.